Cześć. Na pewno większość z nas, chociażby na WF-ie w szkole, musiała biegać. Były jakieś zadania, były jakieś dystanse, które trzeba było pokonać w określonym czasie, aby dostać pewną ocenę. Może zabrzmi to trochę banalnie, ale inwestowanie to maraton, a nie sprint. Tak jak mieliśmy to czasem w szkole, mieliśmy bieg na 100 metrów, trzeba było przebiegnąć to w określonym czasie, dostawaliśmy szóstkę i wszystko w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu sekund, w zależności od osoby, było końcem, tak? Otrzymywaliśmy efekt, czyli jakąś ocenę i dziękuję. Bardzo rzadko też bywały takie lekcje, na których trzeba było biegać więcej, kilometr, 2, 3, może nawet do 5, wszystko było w zależności od szkoły, od lekcji, jaką akurat mieliśmy. I każdy z nas dobrze wie, że aby przebiec ten dłuższy dystans, no jednak trzeba mieć tą formę fizyczną i ukończyć ten bieg tak samo w odpowiednim czasie, bo trzymać odpowiednią ocenę. Może wydawać się to banalne, ale właśnie tak samo jest przy inwestowaniu. Wiele z nas chciałoby, aby to wyglądało jak ten sprint, gdzie nagle inwestujemy nasze pieniądze i w ciągu jednego, dwóch dni zyskujemy, nie wiem, 10, 20, 30, 40%, a co po niektórzy może nawet liczą o 100% w ciągu jednego dnia. Bo jak wiemy, edukacja finansowa w naszym kraju i ogólnie w naszym społeczeństwie no nie jest na wysokim poziomie. Nie mówię tego tutaj po to, żeby komuś ubliżyć, bardziej mówię tutaj po to o tym, aby świadomość ludzi po prostu rosła, jeżeli chodzi o ten temat. No i co do tego maratonu, właśnie trochę tak to wygląda w inwestowaniu. Inwestujemy pewne pieniądze i potrzebujemy czasem naprawdę dużo czasu, aby ta nasza inwestycja na siebie zarobiła, aby dała nam zysk, jakiego oczekujemy. Albo na przykład inwestujemy dywidendowo i tutaj oczekujemy na zwrot z naszej inwestycji na przykład przez 6 miesięcy, ponieważ teraz chcieliśmy kupić akcję, za 6 miesięcy dopiero otrzymujemy dywidendę. Więc musimy sobie zdać z tego sprawę, że inwestowanie nie jest sprintem, tylko maratonem. Jest to maraton, który wymaga od nas, można powiedzieć, spokoju psychicznego, bo to naprawdę jest mega ważne, mega istotne w naszych inwestycjach, ponieważ wiele z nas, jak widzi minus 5%, minus 10%, przyjmijmy, może rzućmy kwotami 100 zł, 200 zł na minusie, panikuje, sprzedaje swoje akcje, ale zapomina, że naprawdę inwestując dalej, możemy uzyskać odpowiedni wynik. To troszkę tak może jak z maratonem, czy też z bieganiem. Zdarza się tak, że pewne osoby na początku biegną bardzo szybko, a tracą siły, jakby odpoczywają w momencie tego biegu. Chodzi mi, że biegną wolniej, ale dalej biegną. Czyli inwestujemy, zwalniamy, inwestujemy kolejne środki, czyli dalej, dalej zaczynamy biegnąć. Biec, wybaczcie. I na końcu otrzymujemy efekt, czyli dobiegamy do mety, wypłacamy pieniądze z zyskiem. To jest naprawdę bardzo wymagające. To nie jest coś takiego bardzo prostego, bo łatwo mówi się, że wejdę na giełdę, zainwestuję, nie wiem, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, wszystko zależne jest od osoby i nie będę patrzył na giełdę. Nie będę się tym interesował. Oczywiście jest to bardzo możliwe, jest to bardzo prawdopodobne, że można tak zrobić, ale na początku swojej drogi to jest wręcz niemożliwe. Wiem sam po sobie, że gdy zaczynałem naprawdę kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy dziennie w momencie trwania sesji byłem w stanie zalogować się na maklera, patrzeć na niego tak, jak to wszystko rośnie, czy też spada, denerwować się, że jest minus 100, minus 200, a może jest plus 100, plus 1000, minus 1000. To naprawdę wszystko na nas działa i musimy sobie zdać z tego sprawę, że inwestowanie to maraton, a nie sprint. I chciałbym, żebyście po prostu, odsłuchując ten materiał, troszkę sobie o tym wszystkim pomyśleli, zastanowili się, czy może to pojęcie ma rację bytu, czy też nie. Możecie również opowiedzieć się w komentarzach, co wy o tym sądzicie, ponieważ uważam, że to jakby powiedzenie jest bardzo istotne i niektórym z nas może troszkę zmienić nastawienie do rynku. Na dziś to już wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam w komentarze. Oczywiście również e-mail do mnie jest podany. Dziękuję. Cześć.